Przyszliśmy pod Urząd Miasta, a właściwie dzielnicy Warszawa-Bielany, żeby przetestować drona. A tu jest akurat kawałek spoko placu, więc stwierdziliśmy, że tu kawałek spoko placu.
Spoko. Czego?
No, więc zrobimy parę dziwnych ujęć i tyle.
Co to jest na tej mapce?
Nasza pozycja i jego.
Mhm.
Jakoś dziwnie.
Jakoś strasznie daleko.
Nie odpalę tego, jak nie będę miał internetu, nie? Ile? czterdzieści minut z trzystu metrów. Potwierdzam. W trakcie. Co sądzisz o tym wszystkim?
Nie wiem, nic. I co, trzeba poczekać, aż nam zatwierdzą, czy co?
Nie.
Można lecieć już, tak?
Mm.
No i co? Ja też chcę umieć.
No i jak chcesz uruchomić śmigła, to dajesz oba te do środka i na dół. Żeby go podnieść, dajesz w górę.
Okej.
I żeby obniżyć to w dół.
Jezu! Jakaś wielka mucha. Trochę go zwiewa, co? Jakby?
Co?
Trochę go jakby zwiewa, co?
No. Czekaj, czy to nagrywa?
Nie wiem. Masz kropkę. Tak.
Teraz nagrywa. No i teraz zrobimy prosty wznos, nie? Do góry.
No, no. No, a jak osiągnie granicę, to co? To się po prostu zatrzyma?
Tak.
Okej. Nie wiem, czy powinniśmy go mieć nad swoją głową. Ale może. Ej, uważaj, tu ptaki latają.
Trochę wieje.
No, wieje.
Walczy z wiatrem.
A on ma jakąś autostabilizację, czy coś?
No on według G P S-a się stabilizuje.
No, ale ten wiatr też, tak?
Tak, tak.
A można mu włączyć jakieś opcje, żeby on nas na przykład śledził, albo żeby na przykład kółko wokół nas robił, albo coś?
Tak, ale tu się boję, bo tu jest bardzo mało jakby...
No, musielibyśmy tam pójść.
No. No dobra, posadzimy go.
No, a to jest jakiś autolen? Co to znaczy w ogóle te C N S?
C to jest tryb Sign, czyli taki smooth.
A teraz ja.
N to jest normalny, a S to jest sport.
I co, już, tak?
Tak, i lewy drążek do góry, no.
A teraz tutaj, tak?
Do góry.
A ta kamera co? Jak się kamerą robi?
Tu ją obniżasz i podwyższasz. I nic więcej. Tu masz do tyłu i do przodu, nie? Z tej drugiej strony.
No, to, a do tyłu w sensie, że mam prawo, lewo robić? Nie.
Nie, do tyłu i do przodu.
Okej.
Tylko nie za daleko, nie?
No dobra, dobra.
Żeby w budynek nie jebnąć.
No dobra. Ogarniam to. To prawo, lewo mogę tym prawym?
W prawo, w lewo, w tym prawym.
A, tylko on jest na odwrót.
A jak chcesz obrócić go wokół własnej jakby osi, to tym drugim.
No.
O, teraz się obraca.
Okej, im bardziej, tym szybciej, nie?
No, to też nie jest jakieś mega szybkie to obracanie się wokół własnej osi.
A tu prawo, a to jest co?
No.
A jak połączę te dwa, to co się stanie?
To będzie krążył. Akurat w złą stronę połączyłaś. Jeśli chodzi o ujęcie ładne. Do środka oba albo na zewnątrz oba.
To tak, tak.
Tylko, tylko no, delikatnie.
Dobra. Już się podniosło.
No jak chcesz nim wylądować, no to na dół, nie?
No dobrze, rozumiem. Po prostu na dół i już?
Tak. On do pewnego momentu będzie chciał zejść, a potem będziesz musiała docisnąć do końca. Bo on sobie tym czujnikiem...
A i to wtedy autoland jakby, tak? On robi.
No nie jest autoland do końca, no ale...
No ale w sensie, że jakby to nie jest tak, że nieważne jak ja mocno to zrobię, on to po prostu jakby w swoim jakimś tam tempie, tak? W... O nie, kliknęłam coś.
Co ty robisz?
Co jeden włączyłam?
Nie klikaj czegoś. Ale czemu C jeden? No nie wiem, co to jest. Aha, wiem, co to jest. Poło- no, położenie kamery na dół i do góry.
Aha, aha, aha.
No, albo masz też automatyczny start, nie? Tu masz przycisk, naciskasz, przytrzymujesz i on sam się podnosi.
No.
O.
No tak na jakiś metr dwadzieścia może.
Metr dwadzieścia, no niby. Teraz jest na zero przecinek osiem. Możemy zrobić typowe ujęcie. Coś tu przeleciało. dwadzieścia pięć metrów. Trochę nim buja, nie?
Aha. Tam te gołębie latają. No a teraz tak nim poleć, żeby przed nami się ustawił i żeby na nas patrzył.
Drugie typowe instagramowe ujęcie, czyli do tyłu i w górę. Ale bardziej do tyłu, a mniej w górę.
Hmm, bardziej do tyłu. I teraz do przodu. O, myślę teraz do góry i teraz do góry. Ty! Tak to nie! Musisz go do góry, jak tak, żeby nad nami przeleciał.
Czekaj, spróbujemy teraz coś innego. Dam tą kamerkę na dół. Do przodu i kamera w górę lekko. Aha. Dawałem kamerkę, ale w,
W tą stronę?
ale w dół. Ona już jest w dole. Czekaj, podwyższymy go. Tak. Do przodu i kamera w górę.
No, a tak, żebyś go tak ustawił, jakby na, na naszej wysokości mniej więcej, albo trochę wyżej, żeby na nas patrzył, tak dalej go tam postaw. No i żeby zrobił takie wokół nas.
Aha, że jakieś te ujęcia, tak?
No, taki, żeby kółko wokół nas zrobił.
A, quick shot, tak?
No nie wiem, jak to się nazywa. Może.
Nie wiem dokładnie, jaki to ma zasięg, ten quick shot.
No nie jest tam napisane, nie da się tego ustawić?
Circle.
A, no musisz na nas, no dobra. No, sam coś sobie wymyślił.
No, zobaczymy.
A, no bo to fajne jest, nie? To fajne takie ujęcia.
No. No dobra, on nie robi tego kółka jakoś bardzo daleko.
On je robi tam, gdzie ty go ustawisz, mi się wydaje.
A, czyli jak go ustawię daleko, to zrobi dalekie koło.
To zrobi daleko. No tak mi się wydaje, no. No bo w ogóle się nie przemieścił.
No nie.
Więc to jest kwestia tego ustawienia. No a daj nim trochę dalej i wyżej go daj. Daj go wyżej i ustaw na nas.
Może w drugą stronę mu każemy.
No. No, po prostu on robi tam, gdzie go ustawiłeś.
Ale w te krzaki nie jebnie?
Nie, nie. On są dalej. Nawet na ścieżkę nie wleciał.
A, no rzeczywiście. No.
A ciekawe... Aha, nie, bo to się nie da tą kamerą sterować, bo ona się ustawia na ciebie po prostu.
No.
Mhm. Dobra, a teraz daj y, follow.
Nie ma follow.
Aha, nie ma follow.
Nie.
A jakie są jeszcze opcje?
Rocket? To to, co robiłem ręcznie.
No. Aha, no. No.
Pułap trzydzieści.
Wiesz, jak się jest na jakimś fajnym terenie, to takie można. Bo to tak nie ma widoczku, nie?
No. No, dobra. Jeszcze mamy dronie.
No i co to znaczy?
To jest takie oddalenie i wznoszenie.
Dobra, no to akurat jest miejsce.
trzydzieści metrów?
Nie, do tyłu może daj mniej. Kurwa, no może być, ale do tyłu to mniej daj może, nie wiem, ile tu jest metrów.
Do tamtego drzewa? Nie da się dać mniej, to tego nie będę robił.
To nie rób, bo ja nie wiem, ile to jest trzydzieści metrów. Nie, to pewnie będzie więcej, ale lepiej nie ryzykować.
I jeszcze jest taki ola bumerang, ale to też jest...
Promień trzydzieści metrów. Nie, to nie, bo to... Aha, i że on po prostu spiralą odchodzi, tak? Czy co?
Da się zmienić na dziesięć.
No to daj dziesięć. Przecież tam.
Tu też chujowo, dobra, nie będę tego robił.
Nie.
Tu jest za mało miejsca.
Nie rób. A to jest czas baterii tutaj, tak? Ile ci zostało?
Tak.
No to długo ma tą baterię, dwadzieścia minut, tak? Lotu?
trzydzieści nawet.
Aha, to też pewnie zależy, co latasz, nie?
No.
Bo im więcej latasz, tym bardziej zużywa prąd.
Dobra, znowu nagrywa. Możemy też zrobić rocket ręcznie, ale z obrotem wokół własnej osi.
No. No ten rocket taki jest.
Nie, no fajnie to wygląda. Zobacz na dużym ekranie.
To też pewnie zależy, co masz w tym kadrze, nie?
No.
Co chcesz pokazać.
Tutaj masz trawę.
No tak myślałam, o, to może być takie fajne, na przykład jak się leży na plaży. Jakby do reklamy, nie? A możesz tak polecieć i tak skręcić?
On tak nie lata raczej. Czekaj, spróbujemy taki okrężny ręcznie zrobić.
Tylko bardziej kręcić, bardziej kręcić. O.
To muszę...
Mniej, wolniej kręcić.
Muszę to widzieć, czekaj. Na przykład ustawię nas w jednej trzeciej, nie? Tego ujęcia.
No. Ale tak jest okej.
O! Teraz jest idealnie.
O.
O!
No. No, umiesz takim polecieć tak pół pół, żeby na nas, jakby patrząc tam, żeby się zawrócił i na nas? Ten pies tak popatrzył na tego drona, potem na nas. I teraz w lewo. Zakręt. No, uważaj, bo tam. Eee!
No w taki sposób ono średnio to robi, wiesz?
Może na większej przestrzeni po prostu bez przeszkód. No nie, musiałbyś go po prostu w osi bardziej odwrócić. Dół, gdzie ty tam poleciałeś? Tylko uważaj na to drzewo.
Spróbuję zrobić takie ujęcie, jak wcześniej, tylko większe.
O, ładnie, no. Spoko.
Teraz znowu spróbuję wokół nas, tym razem w drugą stronę. Chcesz walne? Nie.
Za bardzo kręcisz, a za mało w bok teraz. Nic tam nie ma.
Teraz jest spoko, nie? W miarę. To jest też kwestia, kurde, wyczucia.
No tak, no wiadomo.
Dobra, w drugą stronę. O! Teraz fajnie, nie? Idzie.
No za mało, teraz jakby za mało w bok. Za ba- no dalej, za bardzo, za bardzo go kręcisz, a za mało go przemieszczasz.
Dobra, teraz spróbujemy wznoszenie i do przodu lecenie. Najpierw do przodu i w górę. Mocno w górę.
Nie widać w ogóle, że on tak szybko do góry idzie. Nie?
No. Spoko, nie?
O. Jeszcze kamerą dobrze by było, na przykład trochę w dół. Wiesz, tak może. Chociaż to fajny widoczek akurat jest, ale tak, żeby ona tak, wiesz.
Czekaj, a teraz, no.
No a teraz spróbuj do tyłu.
To samo do tyłu, nie?
No.
Czyli opadanie i cofanie się. Czyli cofamy się i opadamy. Ale opadamy szybciej niż się cofamy. I jeszcze szybciej. I jeszcze szybciej.
Teraz dalej do tyłu, tylko w górę. No nie wiem, chciałam, żebyś tam poleciał. No dobra.
I teraz najprostsze ujęcie, jakie istnieje. Czekaj, może z kamerą naraz. Coś tutaj widzę.
Nie podłączony do R C?
Rozłączył się.
Mam go chwycić?
Nie, zostaw, zostaw. Działa. Teraz ma mały akumulator. Ciekawe, że go rozłączyło. Jeszcze z odległości metra?
Jezu, ile mu zostało tego czasu? Mam wystawić rękę, czy co? Może powiesz coś, jak się latało, jak wrażenia.
Spoko, bardzo fajnie. Tylko trzeba się nauczyć czegokolwiek. Nie jest to takie proste, jak się wydaje. No, czekaj, jeszcze by się przydało w Drone Tower zamknąć ten lot. Dobra, chyba tyle, co? Czy ty chcesz coś powiedzieć, jak ci się sterowało?
Co ja to tam sterowałam?
Coś tam popróbowałaś, no.
No śmiesznie, no.